Je takô ksążka aùstriacczégò psychiatrë Viktora Frankla. W pòlsczim przekładze òna sã nazéwô Człowiek w poszukiwaniu sensu. Na kaszëbsczi to bë bëło Człowiek w szëkbie za cwëkã. I ta ksążka òpòwiôdô ò tim, że Frankl miôł to nieszczescé, że żił w czasu drëdżi swiatowi wòjnë. No i béł téż Żëdã. No i trafił do Auschwitz. Jakno psychiatra to tam starôł sã pòmagac lëdzóm, co bëlë w tim Auschwitz i czãsto, no, òdechcewało sã jim żëc przez cerpienia lôgru, przez doswiôdczenié wiôldżich cerpieniów, przez doswiôdczenié, że w kòżdim sztóce òni zarô mògą trafic do gazowëch kòmòrów. No, colemało to bëło tak, że ti sydzewi lôgru tracëlë chãc żëcégò, tracëlë tã mòtiwacjã, żebë równak jic, żebë słëchac tëch starżników, żelë òni jim kôzelë jic na jaczés robòtë, żebë równak starac sã jakòs, no, ùłożëc przez ten czas ùsadzeniégò. Dochôdało do tegò, że ti sydzewi abò rzucëlë sã na drótë, abò swiądno stôwielë sã procëm starżnikóm, blós pò to, żebë ti jich zabilë i skrócëlë jich cerpienia. No, Frankl jakno psychiatra, jakno psychòlog mùszôł, czuł sã w taczim mòralnym òbrzészkù, ale téż përznã w taczim lôgrowim òbrzészkù, no bò do tegò, żebë tim lëdzóm pòmagac, dlôcze w lôgrowim òbrzészkù, no bò je nót pamiãtac, że ti sydzewi, chtërny tam bëlë, to òni téż bëlë namieniony do tegò, żebë òni robilë na tëch, co jich tam ùsadzëlë, żebë tam robilë nié blós przë rozbùdowie lôgru, ale téż całi òkólny infrastrukturë. Tak tej, no, w kòżdim razu Frankl zajimôł sã tim, żebë lëdzóm równak chcało sã reno wstawac, chcało sã słëchac tëch starżników, chcało sã jic do ti robòtë, chcało sã przetrzëmac to cerpienié. I òn tã terapiã, jaką tam prowadzył, òpisywôł tak, że colemało òd tëch lëdzy, co ju tracëlë chãc żëcégò, czuł, że òni ju niczegò òd żëcégò nie òczekiwają, że òni ju na nick òd żëcégò nie żdżą. A òn na to tej zaczął w jednym sztóce òdpòwiadac: Nicht nie pitôł, na co të żdżesz òd żëcégò. Të sóm sebie zapëtôj.
Na co żëcé żdże òd cebie. I ò co chòdzëło? Ò to, że òn miôł taką starã kòżdémù ùswiądnic, że je cwëk w tim, żebë òn równak ten lôger przeżił i na przëmiôr wrócył do swòji rodzëznë, abò na przëmiôr wrócył do jaczis robòtë, chtërna mù całô òstała zabrónô, ale òn sã tą robòtą zajimôł, òn wié, jak jã wznowic, òn wié, jak jã dokùńczëc. Kùreszce sóm Frankl òpisywôł to, że zabrelë mù w tim lôgrze wszëtczé notatczi do jedny wiôldżi prôcë, jaką miôł dokùńczëc, i òn pòtemù w tim lôgrze téż w fòrmie jakbë téż swòji terapie próbòwôł na jaczichs tam ùdostónëch skrôwkach papioru òdtwòrzëc swòje notatczi, chtërne wszëtczé òstałë znikwioné, bò òn to miôł w głowie i starôł sã jakòs to òdtwòrzëc. Òpisywôł téż taczé przëmiarë, że tłómacził lëdzóm, że mùszą wrócëc do rodzëznë, bò chto sã tą rodzëzną zajmie, jeżlë nié të? I na ten ôrt òn starôł sã lëdzóm ùswiądnic, że nie są do zastąpieniô, że jich nicht nie zastąpi w ti rolë, żebë na przëmiôr òjc wrócył do rodzëznë, żebë òjc béł òjcã dlô swòjich dzecy, żebë chłop béł chłopã dlô swòji białczi, bò òni wcyg żdżą. Jeżlë bë òn ùmarł tuwò w tim lôgrze, jo, mòże sã nalezc chtos jinszi, ale to ju nie bãdze ta sama relacjô. Taczich òn mitlów sã tikôł, żebë przekònac tëch lëdzy do tegò, że równak wôrt je żëc, że równak wôrt je tak starac sã ùkładac so relacje w tim lôgrze ze starżnikama, z jinszima sedzewima, żebë równak przeżëc i sã wëdostac. A nawetka jeżlë chtos ju tak pò prôwdze ni miôł nôdzeji na wëdostanié sã, ni miôł nôdzeji na to, że w jaczims kluczowim mòmence mòże rechòwac na łaskã starżników, starôł sã ùswiądniwac, że to cerpienié, chtërno je w tim lôgrze, téż mô cwëk. Na jaczims pòdlim òno mô cwëk. Czë dlôte, że chtos je czegòs winien? Nié. Dlôte, że czasã je nót wëcerpiec. Czasã je nót wëcerpiec, bò w kòżdim sztóce naszégò żëcégò më mòżemë wëbrac, jak më przeżiwómë to, co naju pòtikô. Je wiedzec, że më sã lepi z tim czëjemë, jak mómë mòżebnosc robieniô czegòs kreatiwnégò, jak mómë mòżebnosc spełniwaniô swòjich rojitwów abò przëbliżaniô sã do jich spełnieniô, czedë më mómë mòżebnosc robieniô czegòs ùżëtnégò. Ale w taczim lôgrze, czedë ni ma ti wòlnoscë, to tak pò prôwdze òstôwô leno cerpiec. Ale Frankl starôł sã tim sedzewim ùswiądniwac, że më mòżemë téż wëbrac, jak më bãdzemë przeżiwelë to cerpienié. Że më mòżemë wëbrac, czë do tegò slédnégò sztótu Bãdzemë słëchac mòralnoscë, czë mòże wëbierzemë taczi nôgòrszi zort przeżiwaniô cerpieniô i bãdzemë jesz dokłôdelë do cerpieniów jinëch? Czãsto niebrëkòwno. Tak pò prôwdze zwiksziwającë wielënã zła na swiece, tegò zła, chtërno tu naju ùsadzëło i na jaczé më bë mielë bëc tak pò prôwdze rozgòrzony. I tak czënic, żebë dobëło równak dobro. Wedle Frankla wiedno je mòżebnosc wëbraniô tegò, jak przeżiwómë to, co naju pòtikô. Chòcbë to, co naju pòtikało, bëło na mòc, na gwôłt, i chòcbë to nama òdbiérało chãc żëcégò, to më mòżemë wëbrac, czë równak rzekniemë żëcémù jo. Taczi béł téż titel òriginalny, niemiecczi ti ksążczi. Òczëwidno pò niemieckù, ale w dolmaczënkù bë to bëło A równak rzec żëcémù jo. To je cytat z jedny lôgrowi frantówczi. Pò wëdostanim sã z lôgru Frankl na spòdlim tëch przeżëców, na spòdlim ti terapie, jaką òbrobił dlô sedzewëch, òpracowôł taką metodã psychòterapie, jaką nazwôł logòterapią. Logòterapią, logos, grecczi logos w znaczenim cwëkù. Tak tej mòże to przełożëc jakno lékarzenié cwëkã. Jô nie chcã terô òpòwiadac ò sami logòterapie, no bò to je kwestiô tegò, jak dzysdnia ùczniowie Frankla prowadzą tã terapiã. Nie wiém, nie znajã sã na tim, nie jem nijak òbeznóny z tim, jak wëzdrzi dzysdniowô psychòlogiô. Ale dlôte jô bë chcôł òpòwiedzec ò logòterapeùticzny mëslë. Bò ta mësla je takô, że jak jem gôdôł, to cos, co ju wiôldżi miało cësk na òpisënk Frankla, na òpisënk ti lôgrowi terapie, że człowiek wiedno mòże wëbrac, jak przeżiwô to, co gò pòtikô, nawetka żelë to, co gò pòtikô, je procëm jegò wòlë. I chòcbë w tim òn doznôł zniewòleniô, to wiedno mòże wëbrac, jak òn to przeżiwô. I wiedno mòże wëbrac lepszi zort przeżiwaniô tegò. A chëba lepszim zortã je biôtkac ò swòje żëcé, jak nëkac òd tegò, jak nëkac òd żëcégò, ùznawac, że nick ju na nick nie żdżã òd żëcégò. Ale co żëcé żdże òd cebie? Czegò żëcé chce òd cebie, czegò jinszi òd cebie chcą, co të mùszisz zrobic, co të môsz do zrobieniô, co të môsz do wëcerpieniô. Téż taczi cytat sã pòjawił w ti ksążce. Kùli më mómë do wëcerpieniô, kùli jesz je do wëcerpieniô. Jô so to tak wëòbrôżóm, że taczé sfòrmùłowanié to òno przëbôcziwô człowieka, chtëren jidze do robòtë reno, na swój plac robòtë i widzy, żelë to je bùdowlańc na przëmiôr, Tu je wërysowóné, wëcéchòwóné, gdze mô kanąc scónkã i widzy czile paletów pùstaków. Kùli jesz je do wëmùrowaniô. Òn zdrzi na to, no dobrze, i bierze sã do robòtë. Chtos jidze robic w biurze i widzy całą kòpicã papiorów. Kùli jesz je do wëpisaniô tëch papiorów, czë jich zarejestrowaniô, co le bądz. Kùli jesz tegò je do zrobieniô. I òn sã za to zabiérô. Mëszlã, że pòkąd më żëjemë, to më bãdzemë cerpielë. I mëszlã, że to je taczi téż zdrów pòdeńscé, zdrów. No, mëszlã, równak zdrów. Kùli jesz je do wëcerpieniô. To je përznã juwerné z tim, kùli jesz je do przeżëcô. Bò człowiek je tak równak zbùdowóny, że wiedno bãdze w nim jakôs pùstka, chtërną òn bãdze mùszôł zafùlowac. I òczëwidno terô chtos mòże rzec, no jo, ale równak je jakôs niesprawiedlëwòsc na swiece, co jinszégò je człowiek, chtëren żëje w lôgrze i ni mô nôdzeje, że sã wëdostónie, a co jinszégò człowiek, chtëren żëje dosc spòkójnym żëcym, no, tëkle mô taczé, jak, nie wiém, no, dzysdnia mają lëdze pierszégò swiata. No i jak tu przemierzac taczé sytuacje? I Frankl téż gôdôł, tegò sã nie dô przemierzëc, nie dô sã przemierzëc lëdzczégò cerpieniô, bò wedle niegò lëdzczé cerpienié wiedno wëpełniwô całi przistãpny jemù plac. I kùli tegò placu bãdze, to ten plac całi bãdze zajimniãti. Dlôte nie dô sã przemierzëc jednégò cerpieniô do drëdżégò. Ten plac mòże sã zwikszëc przez sytuacjã. No, sytuacjã wòjnë, sytuacjã ùsadzeniô w lôgrze, na gwës zwiksziwô plac, zwiksziwô ten rum, jaczi cerpienié mòże wëpełnic, ale równak to cerpienié wiedno wëpełniwô wszëtkò, co w żëcym człowieka mòże wëpełnic. I dlôte człowiek nigdë, pòkąd żëje na tim swiece, nie bãdze miôł ùbëtkù. Wiedno cos gò bãdze cësło. I czasã, no, chcemë téż spòzdrzec na to. Mòżemë sã czasã dzëwòwac, jak ti lëdze przeżëlë ten lôdżer, do chtëri to je baro drãgò nama, nie wiém, wstac reno i jic do robòtë niechtërnym lëdzóm. Niechtërnym lëdzóm je drãgò, jak czëją, że jaczés ùdbë przëwróceniô òbrzészkòwi wòjskòwi służbë i terô, jak òni so pòmëslą, lôdżer, na jaczichs tam głodowëch racjach przeżëc całé lata, bò doch bëlë lëdze, co całé lata w tim lôgrze sedzelë i równak sã wëdostelë. Dlô nich to je jakôs abstrakcjô. Niechtërny nawetka zaczinają wątpic w to, czë w tëch lôgrach pò prôwdze bëła prowadzonô jakô eksterminacjô.
No i wedle Frankla to je jakòs tak, że czej cerpienié wëfùlowiwô całé żëcé człowieka, no to równak kòżdi cerpi na gwôsny ôrt. Żelë są warënczi baro drãdżé, to òn bãdze cerpiôł w tëch warënkach. Żelë warënczi są dosc wigódné, òn i tak bãdze cerpiôł. I dlôte téż w krajach pierszégò swiata tëli czëjemë ò tôklach, co tam w krajach trzecégò swiata nicht ò nich nie czuł, abò, no, doswiôdcził mòże jich, ale ni mô jich tak nazwónëch, òne nie są taczim spòlëznowim tôklã, òne nie są tak mòcno ùtrwaloné w lëdzczi swiądze, a mëszlã téż, że swiąda mô cësk na to, czë më cos cerpimë, czë prosto zdrzimë, czë më cos cerpimë na taczi ôrt, żebë to naju dobijało i naju nikwiło, czë më to cerpimë na taczi zasadze, jak, nie wiém, jak më tu so mòżemë cerpiec hec, jak je lato, abò zëmno, jak je zëma. Jakno prosto przëjãcé, taczé są warënczi, je drãgò, ale jakòs to trzeba przeżëc. Taczé pòdeńscé pòmôgało tim lëdzóm, co bëlë w òbòzu, żebë òni sã nie zastanôwielë nad tim, ach, dlôcze, ach, czemù, czë mòże ze mną je cos nie tak. No nié, no to bëłë prosto taczé warënczi, òni sã starelë przeżëc, òni sã starelë wińc, òni chcelë tegò, bò òni chcelë żëc. No i mëszlã téż, że takô mësla logòterapeùticznô wôrtnô przëjãcégò to je ta, że człowiek mùszi miec pòczëcé, że w czims je niezastąpiony. Że wiedno je jaczis cél, jaczis taczi cwëk, dlôcze òn mô w òglim wstawac, dlôcze òn mô jic na tã ùczbòwniã, dlôcze òn mô jic do robòtë, dlôcze òn mô sã starac w rodzëznie, dlôcze òn mô sã starac w relacjama z drëchama, a téż z niedrëchama. Wiedno mùszi bëc jaczis cwëk i taczé pòczëcé, że w tim mie nicht nie zastąpi. I to nie mùszą bëc taczé rzeczë òbiektiwno, tak nieprzekòwno baro brëkòwné swiatu. Frankl pòdôwôł, że ju tam długò pò wòjnie przëszedł do niegò człowiek, chtëren sã nie mógł pòdniesc pò jaczims bòdôj, mówiã z głowë, bòdôj pò jaczims wëpôdkù, w chtërnym wzął ùdzél òn i jegò białka, i ta białka ùmarła. I ten człowiek sã zastanowił, dlôcze òna ùmarła. A i to jô bë miôł ùmrzec, a òna miała żëc. No i ten Frankl jemù gôdô, że òna ùmarła, żebë ju nie cerpiała, a të môsz żëc, żebë jã òpłakiwac.
Ten człowiek, z chtërnym òn gôdôł, béł Żëdã, a w judaizmie òpłakiwanié ùmarłëch je religiowim òbrzészkã. Tak tej òn gò przekònôł do tegò, że òn mô terô jaczis òbrzészk, że to je takô pòtrzeba, żebë òn òpłakiwôł tã białkã, żebë òn cerpiôł pò ti białce i wërôżôł to cerpienié. I to temù człowiekòwi tedë pòmògło. Mëszlã, më mòżemë terô sã zastanawiac, czë pò prôwdze je jaczis cwëk w òpłakiwanim ùmarłëch. Më mòżemë sygac do rozmajitëch religiowëch, filozoficznëch ùdokaznieniów. Ale prôwda je takô, że to mòże pòmòc ti lëdzczi psychice. Taczé pòczëcé, że cos je do zrobieniô, cos je do wëcerpieniô, cos je do przeżëcô, cos je do tegò, żebë nawetka nôgòrszé czasë przederchac i pòtemù òpòwiedzec ò tim. Tak jak Frankl òpòwiedzôł ò dramace kòncentracjowégò lôgru, tak jak wiele lëdzy òpòwiedzało ò dramace kòncentracjowégò lôgru, ò tëch wszëtczich gazowëch kòmòrach, ò jinszich ôrtach eksterminacje Żëdów i nié blós. Dalë to swiadectwò prôwdze. I czejbë òni sã zastanôwielë nad tim, że na przëmiôr za kùli tam lat jeden z drëdżim rzeknie, że nie bëło niżódnëch kòmòrów, że jeden z drëdżim bãdze sã zastanowiôł, a pò co òni tam szlë, mòglë sã biôtkac do slédny kropli krwi. Tak samò ti, co na przëmiôr szlë do wòjska, chòc jim sã to nie widzało, do niemiecczégò wòjska, chòc jim sã nie widzało. I pòtemù, że chtos bãdze na nich gôdôł, no jo, mòglë sã równak sprocemnic, mòglë jic do lôgrów. No prawie jakbë òni tak so mëslelë, to czë jim bë sã chcało żëc, jim bë sã chcało biôtkac, a równak wëbiôtkelë, równak dało radã, żebë òni terô òpòwiedzelë swòjã historiã, żebë terô ta historiô bëła pòwszédno znónô. No jo, wiedno je cos do zrobieniô, wiedno je cos do przeżëcô, wiedno je cos do doswiôdczeniô. I më nie mùszimë wiedzec, dlôcze akùrat më to mùszimë tegò doswiôdczëc, dlôcze akùrat jô mùszã cerpiec. Kòżdi człowiek mùszi cerpiec, ale prosto të môsz òkazjã cerpiec jinaczi. Mëszlã, że to pòmôgô. Ju szlachòwné mëslë, czedës to so tak, no, miôł tak, nigle jem przeczëtôł tã ksążkã, jem przeczëtôł tã ksążkã, jem so pòmëslôł, no to mùszek, to je cos wôrtnégò òpòwiedzeniô, że szukanié taczégò cwëkù, nawetka nie mùszi to bëc baro racjonalné, niech to dzejô. To baro pòmôgô w tim, żebë so radzëc z drãgòscama. Wiele je do wëcerpieniô, bò wiele je do przeżëcô. I cerpienié wiedno wëfùlowiwô całé lëdzczé żëcé. A No i dlôte czasã wôrt je cerpiec. Dlôcze je wôrt cerpiec? No bò czedë jinszi òpcje ni mómë, no to trzeba przecerpiec tak, żebë òkazac sã równak dobrim człowiekã, żebë dac dokôz, że człowiek nie je jakąs masziną, człowiek nie je zwierzãcã, że człowiek mòże dokazac dobra nawetka w nôgòrszi stojiznie, w nôgòrszi leżnoscë swòjégò żëcégò. Òczëwidno, jak je mòżebnosc ùnikac cerpieniô, ale jak ni ma mòżebnoscë, no to wiedno je wëbiér tegò, jak sã cerpi. Wiedno w żëcym człowieka je wëbiér bëc lepszim, bëc lepszim òd tëch, co naju renią. No i to je, mëszlã, baro bùdëjącé. Bédëjã pòczëtac so tã ksążkã. Frankl téż napisôł tak barżi specyficzno ò ti całi logòterapii. Ta ksążka, ò jaczi gôdóm, Człowiek w szëkbie za cwëkã, je téż przistãpnô w taczi wersje dlô młodëch czëtińców, żelë chtos sã tam bòji skòmplikòwónëch jaczichs tam psychòlogicznëch terminów, no to je takô wersjô barżi fabùlarnô, mëszlã. Mòże so przeczëtac i òbaczëc, ò co z tim chòdzy. Dzãka.